Czy ruch na drodze poprzecznej jest zamknięty? Nie wiem, bo i skąd mam wiedzieć? Ten sygnał przecież nie informuje o tym, ale takie pytanie pojawiło się w bazie pytań na prawo jazdy. Niedawno na stronie Ministerstwa Infrastruktury opublikowana została nowa baza pytań. Z tej okazji chciałbym podzielić się z Wami kilkoma błędami, które zauważyłem jakiś czas temu i tym, jak ministerstwo na nie zareagowało. Pytanie, czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie przed tobą? Rzekomo poprawna odpowiedź to nie. Film kończy się stop klatką, na której widoczny jest znak A dwadzieścia cztery rowerzyści. W oddali prawdopodobnie widać linię podwójną ciągłą oraz znak D sześć, D sześć A lub D sześć B. Czy można wyprzedzać w takim miejscu? Na przejściu lub na przejeździe oczywiście nie, ale to pytanie najwyraźniej odnosi się do tego znaku, a nie tego, co być może jest dalej. Zresztą potwierdza to sama baza pytań. Wynika z niej, że źródłem tego pytania jest artykuł dwudziesty siódmy ustęp czwarty Prawa o ruchu drogowym. Zgodnie z tym przepisem zabrania się wyprzedzania pojazdu na przejeździe dla rowerów i bezpośrednio przed nim, z wyjątkiem przejazdu, na którym ruch jest kierowany. Ale czy widząc ten znak otrzymujemy informację, że zbliżamy się do przejazdu dla rowerów? Nie, ten znak nie jest dokładnym odpowiednikiem tego znaku. Znak A dwadzieścia cztery ostrzega o miejscu, w którym rowerzyści wjeżdżają na jezdnię lub przez nią przejeżdżają. Tym miejscem może być przejazd i trzeba brać to pod uwagę, ale równie dobrze może to być inne miejsce, gdzie rowerzyści wjeżdżają na jezdnię, a przejazdu dla rowerów nie ma. Tu przykład takiego miejsca. Mamy znak A dwadzieścia cztery, a przejazdu dla rowerów nie ma i wyprzedzanie jest jak najbardziej dozwolone. Na podstawie tylko tego znaku nie można jednoznacznie stwierdzić, że zbliżamy się do przejazdu dla rowerów i wyprzedzanie jest, albo raczej będzie zabronione. Pewnie warto sobie je odpuścić, jeśli nie znamy danego miejsca albo nie widzimy dokładnie tego, co jest dalej. Pytanie może nie jest całkowicie bezpodstawne, no ale jednak filmik z tego pytania koncentruje się wokół znaku A dwadzieścia cztery i moim zdaniem jest to pewne nadużycie. Za to w tym pytaniu bez cienia wątpliwości był błąd. Przejeżdżasz przez skrzyżowanie. Czy ruch na drodze poprzecznej jest zamknięty? I poprawna odpowiedź to rzekomo tak. Sygnalizator S trzy nadaje sygnał zielony. Ale czy na tej podstawie można dojść do jakiegokolwiek wniosku na temat ruchu na drodze poprzecznej? No chyba nie.
Jedyne co wiemy to, że podczas jazdy we wskazanym kierunku nie występuje kolizja z innymi uczestnikami ruchu. Jak ten brak kolizji jest zapewniony, to inna sprawa, ale my nie wiemy, czy ruch na jezdni albo na drodze poprzecznej jest otwarty bądź zamknięty. To nagranie wykonano na rondzie Zesłańców Syberyjskich w Warszawie. Pod rondem przebiega tunel, który umożliwia bezkolizyjny przejazd. No tam ruch raczej nie jest zamknięty, tylko dlatego, że w innym miejscu jest sygnalizator S trzy nadający sygnał zielony. Poza tym może się chociażby zdarzyć, że na drodze poprzecznej zielone otrzymają skręcający w lewo, a wtedy ruch na tej drodze nie będzie zamknięty. Kolejne pytania to te dwa dotyczące korytarza życia. O korytarzu życia już wiele razy mówiłem. Dla przypomnienia, wprowadzony przepis nakazuje zjechać tylko do krawędzi pasa ruchu, a nie dalej. No a te pytania odnoszą się do sytuacji, w których, jak widać, pojazdy zjeżdżają dalej. Zwróciłem się do Ministerstwa Infrastruktury o usunięcie tych czterech pytań. Było to jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Przez trzy miesiące nie otrzymałem odpowiedzi, więc złożyłem sobie skargę na działalność ministra infrastruktury. Skarga została przekazana do resortu infrastruktury. Już dwa dni po złożeniu skargi otrzymałem odpowiedź na wniosek.
Co za przypadek.
Pytania poddano wstępnej analizie, która wykazała potrzebę skierowania niektórych z nich do weryfikacji. Wkrótce dostałem odpowiedź na skargę. Skarga oczywiście została uznana za bezzasadną. Skarga z dnia siódmego października jest bezzasadna, bowiem Ministerstwo Infrastruktury pismem z dnia dziewiątego października, czyli dwa dni po złożeniu skargi, odpowiedziało na wniosek z siódmego lipca. Trudno nie zgodzić się z takim wyjaśnieniem. W następnej opublikowanej bazie pytań usunięte zostało tylko jedno pytanie. Było to pytanie dotyczące sygnalizatora S trzy. Oczywiście kontynuowałem sprawę, ale dostałem odpowiedź sprowadzającą się do tego, że z pozostałymi pytaniami wszystko jest dobrze. No a następnym razem, że ponowne wystąpienie w sprawie z analogicznym wnioskiem będzie skutkować podtrzymaniem stanowiska z odpowiednią adnotacją w aktach sprawy, bez zawiadamiania wnioskodawcy. Uzasadnienia tego stanowiska, tak jak wymaga tego Kodeks Postępowania Administracyjnego, nie przedstawiono. No ale dlaczego ministerstwo miałoby się z czegokolwiek tłumaczyć obywatelowi? Pytanie dotyczące znaku A dwadzieścia cztery do dzisiaj nie zostało usunięte. Pytanie dotyczące korytarza życia zostało usunięte po petycji pana Wojciecha Kuźmińskiego. Nastąpiło to dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale usunięto tylko jedno pytanie. To drugie niemalże identyczne pozostawiono.
I na ten moment to tyle. Jestem ciekaw, co sądzicie na temat tego pytania i czy zgadzacie się ze mną. Dziękuję wymienionym osobom wspierającym ten kanał. A jeśli znaleźliście inny błąd w pytaniach egzaminacyjnych, to możecie do mnie napisać. Z chęcią będę ten temat kontynuować. Wiem, że głupot w tych pytaniach jest dużo, więc od razu dodam, że mnie interesują błędy dotyczące znaków i sygnałów drogowych. W tym filmie nie wspominałem o tym pytaniu, które dotyczyło nielegalnego znaku stop na przejeździe kolejowym kategorii C. To pytanie zostało usunięte. Mówiłem o tym w jednym z poprzednich odcinków. Swoją drogą to można powiedzieć, że to pytanie zostało zafundowane przez G D D K I A, bo sytuacja w nim przedstawiona miała miejsce na drodze krajowej numer sześćdziesiąt trzy. Według Street View znak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku był już usunięty. No a jeszcze wtedy pytanie widniało w bazie.